Dzień dobry, witam wszystkich w samo południe, godzina dwunasta z minutami, zaczynamy, zaczynamy nasz live analityczny. E, dajcie mi znać szybciutko na czacie, czy jest ok, czy dobrze widać, czy dobrze mnie słychać. A zaczniemy od euro-dolara, dlatego że zamknąłem pozycję, o których mówiłem wczoraj. Wczoraj wspominaliśmy o tej ważnej strefie podażowej. E, strefa zaznaczona kolorem pomarańczowym, nic tutaj nie zmieniałem, to są dokładnie nasze wyliczenia, projekcje, no i wspomnienia o tym, że układ miał być przetestowany po pierwsze, no i miało być odbicie, tak? W tym momencie to odbicie wydaje mi się, że już gdzieś tam pomalutku dobiega końca. Troszkę miejsca może na spadek jeszcze jest, natomiast ja zdecydowałem się po tak dużej świecy dynamicznej na czterogodzinówce po prostu zamknąć ten trade. Z czego to wynika? Dlaczego mówię, że jeszcze troszkę miejsca na spadki mamy? Bo rysuje nam się układ jeden do jeden, chociaż teraz jak patrzę, widzę, że on został już przetestowany, ale za chwilkę go pomierzymy. Proszę zobaczyć. Tak, idealne zostało uderzenie. Zobaczcie, mierzenie F sto. Mamy wsparcie, czy mamy typowy jeden do jeden. Dodatkowo dokładamy sobie wewnętrzne mierzenie Fibonacciego od dołka do szczytu. Mamy pięćdziesiątkę, no i oczywiście tutaj też należy pamiętać o tym, co jest niżej, a niżej jest sześćdziesiąt jeden i osiem. To są w tym momencie bardzo ważne dwa wsparcia na euro-dolarze. Pierwszy poziom, który został już uderzony w dniu dzisiejszym, jeden dwanaście pięćdziesiąt dziewięć. No i sześćdziesiąt jeden i osiem Fibo jeden dwanaście czterdzieści sześć. Także tutaj te dwa poziomy na dzisiaj, na jutro, oczywiście na dalszą część dnia jak najbardziej są aktualne i tym samym wyznaczają nam dosyć ważne wsparcia na euro-dolarze. G B P U S D, tutaj niestety, ale układ się nie zrealizował. No, nie było widocznej tak dobrej, czy dobrej, wyraźnej korelacji pomiędzy euro-dolarem, bo na euro-dolarze to podbicie nastąpiło, na funcie niestety nie. Układ nam się wydłuża, oczywiście on może wystąpić, on może się wypełnić, natomiast na pewno nie w tej dynamice, tak? Nie w tym wydaniu, bo pamiętajmy, że fala C D, czyli fala, która kończy układ, wypełnia formacje, zwłaszcza harmoniczne, czy wszelkiego rodzaju geometrię, powinna być dynamiczna, powinna być wyraźna. W tym momencie nie ma ani dynamiki, ani fala nie jest wyraźna, ani nie ma no tego, co jest najważniejsze, czyli podbicia, tak? Tutaj oczywiście punktem D jeden dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt, te rejony i to jest poziom, to jest właściwie ta strefa, która mnie interesuje. Oprócz tego, że mamy układ harmoniczny, mamy wydłużenie Fibonacciego, zobaczcie, niebieskie mierzenie F sto sześćdziesiąt jeden i osiem, mamy siedem osiem sześć, mamy tutaj zewnętrzne mierzenie fali B C, jakbyśmy się dobrze przyjrzeli. No naprawdę dużo tutaj takich dodatków jest, o, w tym momencie to pokazuję. Pomierzyłem, zobaczcie, sto sześćdziesiąt jeden mamy, mamy F sto sześćdziesiąt, również siedem osiem sześć i punkt D harmonika, jak najbardziej też jeden dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt, w tym momencie najważniejszy opór na funcie. Dolar do jena. Na, na dolarze do jena Dolar do jena tutaj takie podwójne denko wybronił, aczkolwiek ważniejsze jest to, co wydaje mi się, że będzie przetestowane jeszcze, bo mam nadzieję, że już nie zostało. Jeżeli by zostało, to znaczy, że uciekł mi sygnał, ale widzę, że idealnie nie było testu, także dobrze, że sześćdziesiąt jeden i osiem tutaj wyznacza nam ten poziom prawdopodobnego odbicia, no na pewno jakiejś reakcji, tak mi się wydaje, sto siedem osiemdziesiąt to są te rejony, które w tym momencie mnie interesują. Teraz widzę, że może być pewnego rodzaju pułapka. Proszę zwrócić uwagę na górny cień, dokładnie to w tym momencie pokazuję, kiedy to było, dwudziestego dziewiątego czerwca, zobaczcie, tutaj punkt odniesienia, ponowny test na sto siedem osiemdziesiąt siedem może być, także oprócz tego, że mamy sześćdziesiąt jeden niżej, dokładnie tutaj w tych rejonach sto siedem osiemdziesiąt, to podbicie o te kilka pipsów może być, także pamiętajmy, żeby tutaj, jeżeli oczywiście będziemy zajmować jakieś tam krótkie pozycje, to żeby uwzględnić ten szczyt, który stał w tym momencie dwudziesty dziewiąty dzień czerwca, bo po prostu może być wypełnienie głowy z ramionami, prawda? Delikatnie nadbijając poziom Fibo, bo to mam na myśli. Australijczyk. No Australijczyk udało się. Mówiłem o tym poziomie, strzałka jest, tutaj projekcja była zaznaczona, mówiłem, że nie będzie to obojętne dla rynku, no nie jest, tak? Euro-dolara zamknąłem, Australijczyka trzymam, dlatego że uważam, że ten układ harmoniczny po prostu technicznie wygląda to lepiej, wygląda mi na taki mocniejszy układ, a więc prawdopodobnie mocniejsze spadki na Audiku jeszcze przed nami. Tutaj no przede wszystkim piękna formacja świecowa, zobaczcie, zapowiadająca spadki, wypełnienie jeden do jeden, wypełnienie układu harmonicznego i tak naprawdę jest to według mnie dopiero, dopiero początek. Pierwszy taki mój target, jaki będę zakładał z A U D, z A U D U S D, to są na pewno te okolice. Widzę tutaj wsparcie było. No niżej to jest oczywiście położenie punktu C i punktu A, prawda? Czyli standardowe take profity wynikające z położenia formacji harmonicznych. Natomiast tutaj te rejony zero sześćdziesiąt osiem trzydzieści siedem technicznie wydają się być najciekawsze, także no troszkę miejsca na spadki jeszcze mamy. Co dalej na Nasdaqu? No Nasdaq, mam nadzieję, że skorzystaliście. Ja trzymam, ja trzymam, słuchajcie, poziom, o którym mówiłem dwa albo trzy dni z zeszłego tygodnia, więc trzy albo cztery dni nawet, no został w końcu zaatakowany. Mało tego, zaatakowany, piękna formacja świecowa, spadająca gwiazda dwa razy sto sześćdziesiąt jeden. No i moja decyzja może być tylko jedna, trzymamy. Trzymam, słuchajcie, co najmniej do ostatnich szczytów, czyli tutaj najbliższe wsparcia zaznaczam kolorem zielonym. Mamy pierwszy poziom, mamy poziom drugi. dziesięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt dziewięć, dziesięć tysięcy sto sześćdziesiąt dziewięć. To są moje targety. Tych pozycji troszkę mam tutaj. Zagranie może być na drugą część tygodnia, może się nawet nam przedłużyć na drugą część miesiąca. Zobaczymy. Ja lipiec jeszcze jestem, także będę chciał tutaj naprawdę przypilnować. To jest bardzo dużo fajnych okazji teraz, także dawno nie pamiętam takiego okresu wakacyjnego, żeby to wszystko z taką idealną precyzją wchodziło, no bo zobaczcie, z wczoraj euro-dolar, Australijczyk, teraz mamy Nasdaq i wszystko jest co do pipsa, prawda? Idealnie łapią poziomy Fibonacciego, także precyzja jest naprawdę aptekarska. No i póki co ta dynamika No jedyne, czego nam brakuje, tak, to przyspieszenie, bo w tym momencie poziomy zostały zaatakowane, rynek je widzi, no i teraz, żeby się to wszystko nam wypełniało. Także tutaj widzę miejsca na spadki na Nasdaqu, dziesięć dwieście osiemdziesiąt dziewięć, powtarzam jeszcze raz, dziesięć sto sześćdziesiąt dziewięć. Co się dzieje na P L N-ach? Nic się nie dzieje. Wczoraj rozmawiałem ze znajomym, wydaje nam się, że do wyborów e, nikt się nie będzie wychylał z polskim złotym. Proszę zobaczyć po wykresie, jak to śmiesznie wygląda, te świeczuszki malutkie. Rynek po prostu idzie bokiem, trzymają te poziomy sprzed dobrych kilku dni, sprzed zeszłego tygodnia tak naprawdę. No i na wszystkim jest to widoczne, tak? No funt się gdzieś tam delikatnie wychylił, ale euro się nie wychyliło, cały czas tutaj mielimy te poziomy, idziemy dosłownie bokiem, tak? Taki trend boczny, mały zasięg widoczny na franku, na dolarze, na euro, na funcie w sumie też, także tutaj do wyborów pewnie nic się nie zadzieje, a więc czekamy i no, obserwujemy. Jeżeli by nastąpiło jakieś wybicie, to oczywiście Was poinformuję. Co się dzieje dalej na S and P? No S and P, moi drodzy, odbija od siedem osiem sześć. Porównując Nasdaqa i porównując S and P, od razu mówię, że Nasdaq wygląda o wiele lepiej, ciekawiej technicznie. No i jeżeli by tak nie było, to bym nie rozgrywał Nasdaqa. W tym momencie skupiam się i wszystkie siły jakby kieruję na Nasdaqa, bo tamtych pozycji, tak jak mówiłem, troszkę mam, będę chciał to wyprowadzić jak najlepiej. W tym momencie na S and P jest jakieś odbicie od siedem osiem sześć, od jakiegoś tam oporu, to jest położenie wcześniejszego punktu B, natomiast technicznie nie jest to jakiś ani układ harmoniczny, ani nie ma tam jakiegoś dodatkowego potwierdzenia. Także na S and P po prostu gdzieś tam delikatnie reagujemy, tak, ale technicznie według mnie nie było to z jakąś dużą precyzją do zagrania. DAX był do zagrania, tak jest, bo o tym mówiłem, miałem pozycję, ale to już zamknąłem wczoraj. No, po czasie widzimy, że troszeczkę za wcześnie, ale wiemy, po czasie to się fajnie wszystko mówi. I tutaj oczywiście zasięg na spadki jeszcze też jest. Ja pokażę dwie takie projekcje, które mi chodzą po głowie, które są jak najbardziej realne i tym samym wyznaczymy sobie ważne wsparcie, bo jeżeli się zastanawiacie, gdzie te spadki na DAX-ie mogą się zakończyć, to to mierzenie jest odpowiedzią. Tutaj mamy jeden do jeden, czyli typowa projekcja oparta na korekcie prądzącej A B B C C D, oczywiście zaznaczę kolorem zielonym. Widzimy, tak jest. No i dodatkowo wewnętrzne mierzenie od dołka, czyli P O W, pomiar ostatniej fali do szczytu. Tutaj mamy sześćdziesiąt jeden i osiem. Strefa no niestety nie jest jakaś idealna, precyzyjna, aczkolwiek należałoby ją e, uwzględnić. Proszę zobaczyć, mamy sześćdziesiąt jeden, dwanaście tysięcy siedemdziesiąt jeden, e, siedemdziesiąt osiem, dwanaście tysięcy sto sześćdziesiąt, strefa dosyć duża, nie? dziewięćdziesiąt punktów to jest szeroko, no ale mierzenie H cztery D jeden, tak? Natomiast jakie jest założenie tych mierzeń, tak? Ja nie mówię, żeby tutaj wchodzić z takim ciasnym stopem, bo to nie jest najmądrzejsze rozwiązanie, natomiast jeżeli zastanawiamy się, jaki zasięg spadków może być na DAX-ie, to ta zielona strefa jest odpowiedzią, tak? Tutaj spokojnie Do pięćdziesiątki uważam, że co najmniej sześćdziesiąt jeden i osiem jak najbardziej realne. Pamiętajmy, że narzędzia FIBO służą nam nie tylko do wejścia w pozycję z dużą precyzją, ale również do projekcji, do szacowania zakładanego ruchu, tak? Czyli jesteśmy w pozycji, zastanawiamy się, ile rynek może jeszcze ruchu czy obszaru wykonać, robimy mierzenia, projekcje i wychodzi nam, tak? Ile mamy miejsca. No i tutaj mamy idealne zastosowanie tych technik właśnie na DAX-ie. Co dalej? Funt do jena. Wyszedłem z pozycji, na teście oczywiście zagrałem, tak jak mówiłem wczoraj na zakończenie spotkania. Podwójny szczyt na FIBO, tak zwany retest Fibonacciego, to są zawsze fajne setupy, ta reakcja zazwyczaj jest. No wczoraj była dosyć ładna, tak? sto trzydzieści cztery sześćdziesiąt, zjechaliśmy sto trzydzieści cztery, czyli ponad sześćdziesiąt pipsów. E, mamy cofkę w tym momencie kolejnego retestu, czyli tej trzeciej, e, trzeciej strzałki. Nie będę raczej brał pod uwagę, no bo to trzecia strzałka, to już pamiętajmy, znaczy trzeci test. Znak zapytania, po prostu może być próba nadbicia, wybicia, wszelkiego rodzaju jakieś tam kombinacje, fałszywki mogą wystąpić. Także w tym momencie ten retest FIBO na sześćdziesiąt jeden na funcie do jena już jest jakby historią. W tym momencie raczej oczekiwałbym nadbicia aniżeli odbicia, także o tym też proszę pamiętać. Co dalej na złocie? No złoto nie chce nam dać idealnie tutaj tej ceny, którą sobie wymarzyliśmy, którą wyliczyliśmy tak naprawdę, bo to nie jest jakieś tam myślenie życzeniowe, tylko matematyka i precyzja. tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dwa to są poziomy, na które czekam już od ilu? Dwóch, trzech tygodni, trzeci tydzień myślę, na złocie na D jeden, układ Butterfly'a. Zbliżamy się, reagujemy. Z jednej strony fajnie, bo jednak zaczyna nam pokazywać, że faktycznie tam jakaś podaż leży i duzi gracze się interesują tym poziomem, skoro dochodzą, nie próbują go nawet przetestować. No z drugiej strony troszkę brakuje nam precyzji, tak, nam geometrykom, żeby jak najbliżej tych poziomów wejść, także bacznie, bacznie obserwujemy. Co na Bitcoinie? No na Bitcoinie było kolejne odbicie zastanawiające. Wydaje mi się, że jest to fałszywe, ale oczywiście mogę się mylić. Natomiast jest to taka zagrywka typowo psychologiczna, że obroniliśmy dziewięć tysięcy i lecimy od razu na dyszkę, tak? Ja myślę, że nie dojdziemy do dziesięciu. Zjedziemy najpierw na osiem tysięcy trzysta, nawet na siedem i pół tysiąca i dopiero potem atak, tak? Ale z niższych poziomów. A takie lokalne korekty, to powiem Wam z doświadczenia, zazwyczaj bronione nie są, tak? One służą do tego, żeby nas zmylić, uśpić naszą czujność. No i myślę, że tego typu zachowanie, taka zagrywka jest widoczna na Bitcoinie. Na WIG-u dwadzieścia miało się odbić i się odbija. Mówiłem o mierzeniu F S sto. No dosyć ładnie to wygląda, aczkolwiek tej precyzji idealnie nie było na tysiąc osiemset czterdzieści, ale widzę, że jest geometria, rynek ją widzi, także to też jest dosyć ważna informacja, że te poziomy i te formacje po kolejnych testach również są respektowane przez rynek. Także WIG dwadzieścia myślę, że on może wypełniać tutaj coś szerszego. Co mam na myśli, już pokazuję.
Bo ten układ harmoniczny, który widzicie na spadki, ten pomarańczowy, on ma sens, tak? Cały czas jest istotny. E, może nam się wypełniać, e, no coś takiego, prawda? Czyli mierzenie F S sto na, ze wsparciem czy z targetem na tysiąc siedemset dwadzieścia. Ma to sens, jak najbardziej, zwłaszcza że Nasdaq ma miejsca na spadki, DAX, tak jak mówiłem, podobnie, no i tutaj na WIG dwadzieścia również widzę troszkę miejsca jeszcze jest, no ponad osiemdziesiąt punktów, wcale nie tak mało. Ok, co robimy dalej? Tego oczywiście nie będziemy analizować, takie wykresy nas nie interesują, przynajmniej, przynajmniej mnie. Zresztą widziałem, jakie tam akcje odchodziły, także naprawdę jest to bardzo niebezpieczne, jeżeli chcemy łapać takie dołki z tego typu, z tego typu instrumentów. A przejdźmy sobie do instrumentów, które czujemy, tak? Na przykład ropa W T I. Zobaczmy, co tam na, na W T I słychać. Mamy reakcję, mamy reakcję na tutaj taki był podwójny szczycik. Coś chciałem Wam pokazać, tylko muszę sobie przypomnieć, bo robiłem z rana analizę i mnie coś zaciekawiło. Ok, chyba już wiem. E, tak, już wiem. Dobrze. Prosty motyw, jeden do jeden połączony z Z Z B. E, uważam, że miejsca na spadki jeszcze na ropie mamy. Te poziomy, chciałem, żebyście się zainteresowali, trzydzieści dziewięć dwadzieścia siedem, czyli mamy tutaj jeden do jeden, mamy Z Z B, dosyć szerokie mierzenie, prawda, z H jeden, z H cztery. No może nie jakoś bardzo szerokie, o właśnie. No i taka wisienka na torcie, zobaczcie, pięćdziesiątka, idealnie te poziomy nam się tutaj na siebie nałożyły. Technicznie wygląda fajnie, trzydzieści dziewięć dwadzieścia pięć, także odpowiadając na pytanie, gdzie mamy najbliższe wsparcie, ano na pięćdziesiątce mierzenia i na układzie Z Z B zaznaczonego kolorem, e, zielonym, zaznaczonego kolorem zielonym. Dobrze, słucham Waszych propozycji, co potrzebujecie, proszę pisać na czacie, na Facebooku, na YouTubie. Pamiętajcie, żeby sobie zasubskrybować nasze kanały, dajcie suba, jak to się mówi, przybijcie wirtualną piątkę, dajcie lajka, serduszko, zostawcie komentarz, napiszcie, jakie macie propozycje, czego potrzebujecie, tak? Ja w tym momencie jeszcze wysłałem zaproszenie na grupę FIBO. Przypominam, że w połowie lipca, taki jest plan, będę wysyłał materiały każdej osobie, która się zgłosi, która się zapisze, która będzie chciała odebrać mój kurs e-learningowy dla traderów. On już jest gotowy, także czeka na Was. Jedyne co, no to muszę wysłać zainteresowanym. Cały czas wpływają tutaj zgłoszenia, także pomalutku jeszcze tę listę tworzę, listę uczestników, ale w połowie miesiąca będę ją zamykał, także kwestia tygodnia, no i będziecie mieli wszystkie materiały ode mnie na mailu, także kto chce odebrać, proszę wejść w tego linka, na dole jest, jest formularz, proszę zostawić na siebie namiary. Ok, słucham Waszych propozycji, widzę, pierwsze już się pojawiają, no to po kolei, no to po kolei, Kanadyjczyk, U S D C A D.
Dobrze, zobaczmy czterogodzinówkę. <clears throat> Czterogodzinówka. A tutaj na pewno będzie mierzenie ostatniej fali spadkowej. Ciekawy jestem, gdzie będzie one to one. Zobaczmy. A, B, B, C i C, D. Ok, no mamy coś takiego, ale trzydzieści osiem i dwa. Powiem Wam szczerze, nie jestem e, jakoś zachwycony tym poziomem, bo jest to trzydzieści osiem i dwa Fibo, czyli jedna trzecia ruchu. Nie są to jakieś idealne struktury czy symetrie, no ale widzę, że geometria się nakłada, tak? jeden trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt pięć. Także dla osób, które lubią geometrię typowe, równości fal, symetrie i tak dalej, no to tu jest poziom ciekawy. jeden trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt pięć na, Kanad- na Kanadyjczyku najbliższy opór w tym momencie tutaj się znajduje. E, Copper, zobaczmy, co tam na miedzi. Tutaj doktor Leo nam proponuje. E, co się dzieje na miedzi. Tak, miedź ma, z tego co wie, pamiętam, ale to mówię z głowy, zaraz sobie przypomnimy, miedź ma miejsce na spadek, e, dlatego że wypełnia układ harmoniczny, tak? Tutaj zaskoczenia nie ma. Pamiętam, jak dziś mówiłem o tym przecież niedawno, przedwczoraj, nie, wczoraj i w piątek na pewno. Układ harmoniczny oczywiście jest do, do wyczekania, wydaje mi się, że spokojnie tutaj się rozgrywa. Ja bym tutaj, jeżeli mamy jakieś pozycje jak najbliżej osiem osiem sześć, poczekałbym, spokojnie bym pociągnął do tego dołka pięć dziewięćset sześćdziesiąt osiem, może nawet do tego układu Z Z B. Ja uważam, że miejsca na spadki, jeżeli ten układ oczywiście rozgrywamy z dużą precyzją wejścia, ja uważam, że miejsca na spadki jeszcze mamy. I jeszcze mamy no, na, na pięć osiemset siedemdziesiąt, pięć dziewięćset siedemdziesiąt, tutaj te rejony na początek. E, ok, co robimy dalej? Kawa, ok, no tak, coffee, coffee time. Hmm, coś takiego mamy, sześćdziesiąt jeden mamy, tak, ja z tym walczę, ale jakiegoś dużego przekonania w tym momencie nie mam, bo ta reakcja bardzo, bardzo długo już trwa, od wczoraj. Um, co to znaczy? To znaczy, że tutaj nadbiliśmy delikatnie, no nawet nie delikatnie, tak, ale tutaj ta strefa, wydawało mi się, że to jest koniec korekty. E, no zobaczymy, sześćdziesiąt jeden nadbite, reakcji popytowej nie ma, podaż zaczyna się niestety, ale coraz to większa gdzieś tam tworzyć i to jest zastanawiające. Także kawa tutaj ostrożnie. To odbicie, to zagranie na longa, nie jestem jakiego, jakoś bardzo mocno przekonany do tego. G B P A U D, G B P A U D, zobaczmy. Tak, G B P A U D miejsca na wzrosty według mnie jeszcze ma. Uważam, że jeden do jeden jest do wypełnienia, do wyjęcia. Ja co prawda pozycji nie mam, natomiast mamy rozpisany scenariusz, tak? Mamy rozpisany scenariusz z zaatakowaniem mierzenia F S sto, czyli tutaj ten opór, ten Z Z B uważam, że jak najbardziej realny jest, jeden osiemdziesiąt jeden dziesięć, czyli w tym momencie mocny opór wynikający właśnie z mierzenia F S sto, prawda? Także to jest dosyć istotne. Tutaj oczywiście po drodze będzie sześćdziesiąt jeden, jak już nie zostało przetestowane, zaraz sobie zobaczymy.
Idealnie jest przetestowane, zobaczcie. Także tutaj proszę uważać na to, bo może być chwilowe odbicie, jakieś tam odreagowanie, no w końcu wewnętrzne mierzenie FIBO, tak? Ale docelowo myślę, że gdzieś tam z tego wyjdziemy górą. E, Euro jen, tak? Na zakończenie. Dobrze, zobaczmy co na Ejku. Na Ejku, moi drodzy, mamy jeden do jeden. Mamy wewnętrzne mierzenie. Zobaczmy, jak to wygląda. sześćdziesiąt jeden mamy tutaj. Aha, co chciałem zmierzyć? To chciałem zmierzyć na pewno tę falę. A, B, B, C I C, D. No jest strefa, tak? Spodziewałem się czegoś bardziej precyzyjnego, bo widzę, że tutaj reakcja była. sześćdziesiąt jeden oczywiście stoi, mierzenie F S to jest, ale niżej. Tak jak mówię, ta strefa popytowa, no ona jest istotna, ale um, obawiam się, że może nie być jakaś bardzo mocna, tak? sto dwadzieścia osiemdziesiąt dziewięć, sto dwadzieścia siedemdziesiąt osiem. Znaczy nie zmienia to faktu, że miejsca na spadki mamy jeszcze, tak? Co najmniej do sześćdziesiąt jeden i osiem. Także to jest jedyna taka, no, dobra informacja dla nas, tak? Jeżeli ktoś ma krótkie pozycje, ale tutaj długie pozycje w tej strefie, myślę, że odbicie jakieś będzie odreagowania, aczkolwiek nie spodziewał się bym tutaj nie wiadomo czego. Dobra, cukier na zakończenie. Faktycznie tutaj były propozycje. Zobaczmy, że sugar, co się dzieje. Co takiego się dzieje? No, mamy jakieś tam realizację podwójnego szczytu. Wygląda dobrze. Wygląda dobrze. Tutaj zagranie na oporze, podwójny taki szczyt, no dosyć duża dynamika. Zobaczcie, otoczenie podażowe, narastająca podaż, także na to zwracam uwagę. No i myślę, że tym samym miejsca na spadki jeszcze mamy. Tutaj na pewno ten Z Z B będzie wchodził w grę. Czyli tak, tutaj mamy opór, więc kolor bardziej podażowy, ciemniejszy. Natomiast to wsparcie dołożymy sobie do tego P O W, czyli ten pomiar ostatniej fali szerokiej. No i sześćdziesiąt jeden, tak, dwa poziomy, słuchajcie, uważam, że miejsca na spadki na, na sugar, na cukrze jeszcze mamy. jedenaście dwadzieścia sześć, jedenaście trzynaście, tak? Tak. No i to są dla mnie takie targety, gdzie będę chciał ewentualnie ten dołek tutaj wyłapać. No ale jak widzimy, że jeszcze miejsca mamy, no to nic innego nam nie pozostaje, jak wyczekanie, jak wyczekanie układu. Słuchajcie, z dobrych informacji to na pewno Akademia Tradingu w tym tygodniu, także serdecznie zapraszam. W czwartek o godzinie osiemnastej wyślę Wam jeszcze zaproszenie. Grupa FIBO, no materiały czekają na Was, także kto chce zostawić namiary na siebie, to proszę to zrobić. Wysłałem Wam link jeszcze raz w komentarzu, dlatego że potem już nie będę tych materiałów rozdawał. One są w tym momencie dla Was, no ale trzeba się po nie po prostu zgłosić. W poniedziałek za tydzień pomysły inwestycyjne na kolejną część wakacji, na drugą część, bo to już będzie na sierpień, ale to oczywiście jeszcze dam znać, także jesteśmy w kontakcie, jeżeli czegoś potrzebujecie, piszcie do mnie, jestem cały czas obecny, także pamiętajcie, że macie moje pełne wsparcie. Nie widzę więcej komentarzy, miłego dnia Wam życzę, słyszymy się jutro o godzinie dwunastej, w czwartek Akademia, no i jesteśmy w kontakcie, trzymajcie się, powodzonka.